Witaj, Dietetyku Pro. Gdy wybierzesz zakładkę Moje konto, możesz przejść do personalizacji w programie. Jakie możliwości daje to miejsce? Już tłumaczę. Możesz dodać logo własne. Pamiętaj, aby określić jego wymiar, czy jest on prostokątem, czy kwadratem. Jest to jedynie dodatkowa opcja płatna w programie, dlatego jeśli chcesz skorzystać z logo własnego, który będzie mieścił się na wydrukach, z ułożoną dietą, listą zakupów, przepisami, w koncie online pacjenta i w pełni zastąpi logo dietetykpro, wybierz przycisk Przedłuż program. W tym miejscu będziesz mógł sobie tą opcję dokupić. Następnie możesz wprowadzić nazwę gabinetu, a także zmienić tło programu. Spraw, aby praca w programie była przyjemniejsza i wybierz swoje ulubione tło. W tematycznych zawsze znajdziesz takie, które będzie nawiązywało do aktualnych wydarzeń bądź zbliżających się świąt. Dodatkowo możesz wprowadzić zdjęcie profilowe, które jest tak zwanym awatarem i jest widoczne tylko w programie. Dziękuję za uwagę.